Witam Cię na stronie w w w kropka zero sto osiemdziesiąt cztery kropka p z h g p kropka kielce kropka p l. Jest to oficjalna strona P Z H G P Oddziału Włoszczowa. Za jej pośrednictwem hodowcy zrzeszeni w oddziale Włoszczowa, jak również pozostali sympatycy gołębi z całej Polski, mogą dowiedzieć się o funkcjonowaniu oddziału, mogą poznać aktualności, jak również zarząd oddziału, listę hodowców, plan lotów. Za pośrednictwem zakładki Galeria Zdjęć mogą poznać życie oddziału z perspektywy aparatu fotograficznego. Mam nadzieję, że strona stanie się ważnym nośnikiem aktualnych, ważnych informacji płynących z oddziału Włoszczowa dla wszystkich członków i nie tylko. Poniżej filmiku znajduje się link do strony oddziałowej, a jeżeli masz konto na Facebooku, również link do oddziałowego fanpage'u. Na dziś to tyle, pozdrawiam serdecznie, dobry lot.